Matko Najświętsza, co to się stanęło, widzowie? Zobaczcie, mamy codziennie darmowe nagrody w Brawl Stars, takim jak już wam mówiłem jakiś czas temu. Już dziś Brawl Stars świętuje drugie urodziny w Chinach. Otwórz grę już teraz i odbieraj swój prezent od dzisiaj aż do niedzieli. Więc widzowie, dzisiaj mamy czwartek, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela. Cztery darmowe prezenty dostaniemy od twórców w tym czasie. Codziennie będzie jakiś jeden. No i z tego co nie wiecie, albo wiecie, no to zależy, bo niektórzy z was dopiero może co wrócili ze szkoły, jeszcze nie wiedzą. Mamy dzisiaj darmową skrzynkę w Brawl Stars, jest to mega skrzynka i to wszystko jest z okazji właśnie tutaj urodzin chińskiego Brawl Stars, bo są to już drugie urodziny. Ja oczywiście dzisiaj otworzę te skrzynki, mega skrzynki na moich czterech kontach, czajcie? Na czterech kontach będę otwierał na tym odcinku, więc oglądajcie do końca. I w tym filmie powiem wam też, mordeczki, jakie będą kolejne nagrody, jutro, pojutrze i tak dalej, i tak dalej. Więc oglądajcie od początku do końca ten film, żeby nic nie przegapić i umówmy się tak. Każdy, kto chce, żeby coś mi się udało trafić, albo wam, żeby się coś udało trafić, o! Albo mi, albo wam. Każdy, kto zostawi łapkę w górę, to po prostu przyniesiecie dla nas szczęście i może coś fajnego uda się trafić w mega skrzynce, więc proszę, każdy lajkuje. E, myślę, że spoko opcja i jak cieszycie się, że są darmowe prezenty w Brawl Stars, no to zostawcie suba na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi informacjami, bo ja o tych prezentach już wam mówiłem tak z miesiąc temu, więc jak będziecie subskrybować mój kanał, to będziecie na bieżąco z wszystkim. No i mordeczki, mega się jaram naprawdę, bo to jest piękna sprawa. Zobaczcie, twórcy opublikowali nam taką oto grafikę chińską. E, mamy tam takie chińskie tło, normalne z urodzinkami, e, no i oprócz tego jest megaboxik. No i po prostu w pierwszy dzień dostaliśmy tego megaboxa. Ale co ciekawe, twórcy jeszcze, mordeczki, nie zdradzili nam, co będzie w kolejne dni. E, napisali tutaj: otwórz grę już teraz i odbierz swój prezent. Od dzisiaj aż do niedzieli, tutaj powtórzę jeszcze raz, czyli do niedzieli przez cztery dni będziemy znajdować nowe, darmowe podarunki właśnie z tego święta. Mega się jaram, widzowie, naprawdę się z tego cieszę. Dajcie mi od razu znać w komentarzu, to przypnę wam serduszko, czy wam się udało coś trafić, bo jestem ciekawy. I może zróbmy tak, że ja zacznę opening od moich najsłabszych kont, ok? E, zaczniemy sobie od konta może Torimori, <laughs> bo w sumie to nie jest najsłabsze, to jest moje trzecie, <laughs> jeśli chodzi o cztery, e, więc to jest takie jedno z słabszych, ale nie najsłabsze. Tak wygląda sklep, w ogóle mam tutaj bardzo ciekawe oferty, <laughs> bardzo rzadki zadymiarz. Ja najpierw sobie otworzę te skrzynki, a później wam powiem, co będzie w kolejne dni, więc oglądajcie do końca. E, Na początek, mordeczki, mega skrzynka. E, No i co tutaj trafimy właśnie w tej mega skrzynce na tym moim trzecim koncie. Uwaga, żeby tutaj coś fajnego było. Ja tutaj nie mam dużo postaci, ale chyba tym razem nie trafię, bo jest piątka. Szczerze, z tych wszystkich skrzynek, widzowie, chciałem chociaż jedną świecącą jedynkę mieć. Ostatnio nie ukrywam, e, widzowie, że trafiłem aż cztery nowe postacie, więc no trochę tego, widzowie, było, e, ale jest szansa, mordeczki, że zaraz może jeszcze coś nowego trafimy. W ogóle w tym sklepie są bardzo ciekawe oferty, bo jak nie macie wielu zadymiarzy, to zobaczcie, tutaj są na przykład e, takie specjalne oferty z tym zielonym, nie? Byron, Lola i Bonnie. Fajnie to wygląda, ale no ja się nie skuszę, ja chcę trafić coś tutaj w darmowej skrzynce, <laughs> więc może mi się uda na kolejnych kontach. Przechodzimy, widzowie, teraz na moje kolejne konto, jakim jest Król Torii drugi. W sensie, kurczę, najsłabszego jeszcze nie otworzyłem, bo Torii, tam mam chyba pięćdziesiąt pucharków, ale dobra, je sobie jeszcze zostawimy. Teraz otwieram to z mojego konta, gdzie mam cztery tysiące pucharków. I zobaczymy, czy tutaj coś mi wpadnie, jestem ciekawy. No, odśwież się sklepie pięknie, tutaj też mam takie ciekawe oferty, jak widzicie. I dobra, jest mega skrzyneczka, więc no nic innego, tylko brać. Korzystajcie, widzowie, macie w ogóle dziewiętnaście godzin, od jak ja to nagrywam, żeby otworzyć, jak wy to oglądacie, to już trochę mniej. Więc uwaga, co tu będzie, co tu będzie? Znowu piątka.
Ej, no straszny pech na razie, widzowie. Proszę, pocieszcie mnie łapką w górę i może nam to przyniesie szczęście. Kto jeszcze nie zostawił, jeszcze subika z dzwonkiem jakbyście mieli, o to będziecie szefami największymi. Dobra, lecimy dalej, widzowie, nie poddajemy się. Wierzę, że na moim najsłabszym koncie, jakim jest oczywiście tutaj konto Bot Torii, gdzie mam pięćdziesiąt pucharków, coś nam wpadnie. A może tak nam, wiecie, nic tutaj nie wpada, żeby na moim najlepszym koncie coś nam się trafiło. To by było spoko. Oglądajcie odcinek do końca, bo tak jak mówiłem, zaraz wam, widzowie, jeszcze powiem, co może być w kolejne dni właśnie do, do tutaj dostania za darmo. No i dobra, mamy mega skrzyneczkę darmową. Uwaga, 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 proszę państwa. Zacieramy ręce i czy coś fajnego tu będzie, come on? <laughs> No jak ja widzę tą piątkę, widzowie, to jest masakra, ale w sumie to jest takie moje konto, gdzie może piątka nam coś da, chociaż raczej nie, musi być chyba szóstka, żeby była świecąca jeden, uwaga. No nie, niestety nie ma, widzowie, masakra, nawet na tym koncie nic nie trafiłem. Nie podoba mi się to, jak cztery megaboxy przepadną, nie będę zadowolony. Ale dobra, wchodzimy teraz na moje główne konto, Król Torii pierwszy i coś czuję, widzowie, że to jest, to jest ten moment, żeby trafić coś fajnego. Dla tych, co nie wiedzą, to ja tutaj, mordeczki, yy, nie mam trzech postaci, Meg, Eve i Janet. Najbardziej mi się cieszył w sumie z Meg albo z Janet, yy, ale zobaczymy. Każdą oczywiście z chęcią przyjmę. Lecimy z megaboxem, uwaga, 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 czy coś tu będzie? Trójka! Co jest grane? No czemu jest trójka tutaj? Mieliście jakiegoś takiego megaboxa, gdzie było trzy? Nie, ale masakra w ogóle, widzowie. Dawno tak mało nie miałem w megaboxie. Co to jest? Jak ja tu w ogóle żadnego ulepszenia nie trafiłem do zadymiarzy. W sensie sto dwa jedynie też mogę sobie wybrać do kogo. Masakra! No to damy to Bonnie, no bo Bonnie jeszcze mam słabo ulepszoną, więc sobie ją weźmiemy. Ale dobra, jeszcze ostatnia skrzynka, widzowie, mam darmową skrzynkę i to było najśmieszniejsze. W czterech megaboxach nic nie trafiłem, a nagle darmowa skrzynka i coś trafiam. To byłby hit, ale nie, też niestety nie. Więc dzisiaj troszkę pechowo. A więc dobra, mordeczki, teraz zajmiemy się tym tematem, na który pewnie czekacie, czyli co dostaniemy jutro, pojutrze i po pojutrze. No bo w te kolejne trzy dni będziemy dostawali następne prezenty. Mega fajnie w ogóle, że dostajemy te prezenty, bo wiecie, druga rocznica to nie jest nic wielkiego. Oczywiście w ostatnich latach było więcej tych prezentów, bo chyba mieliśmy dziesięć nawet, albo dziewięć darmowych prezentów. Może osiem, ale to tak minimum już, osiem od dziesięciu, coś takiego było rok temu. E, więc no teraz jest cztery, połowa tego i tak spoko, moim zdaniem trzeba się cieszyć, bo równie dobrze twórcy mogli nam nic nie dawać. E, no i tak, dzisiaj dostaliśmy Megaboxa, więc od razu z grubej rury, zazwyczaj w sumie w pierwsze dni dostaje się Megaboxa. E, dlatego wydaje mi się, że w jeden z tych czterech dni, znaczy w trzech, bo w sumie już jeden dzisiaj był, czyli jedna z tych trzech nagród, które nam zostały, myślę, że to będzie, widzowie, Big Box. E, zawsze twórcy dają też takiego właśnie jednego ciut słabszego boksika, wiadomo, nie najsłabszego Brawl Boxa, tylko ciut słabszego. E, no i myślę, że może to być właśnie Big Box, skoro dzisiaj dostaliśmy Megaboxa. Nie mówię, że on będzie jutro, nie wiem kiedy, ale myślę, że w którejś z tych trzech dni właśnie on będzie. Myślę też, widzowie, że jest duża szansa na Pinpaka, żeby był właśnie w którejś z tych dni. To jest też tutaj moim zdaniem dosyć bardzo prawdopodobne. Oczywiście to nie jest na sto procent jak coś, to jest, widzowie, tylko to, co ja sądzę. Nieraz mi się udaje to zgadywać, ale no nie wiadomo nigdy, jak to jest. Więc to jest, mordeczki, druga rzecz, czyli Pinpack lub Big Box w którejś z tych dni. No i tak w sumie myślę, że jest spora szansa.
na to, żeby właśnie w ten jeden dzień, którego jeszcze nie powiedziałem, był albo mordeczki jakiś pin, że sam jakiś specjalny, wiecie, jakaś emotka, albo spray. I ten spray w sumie mi najbardziej prawdopodobnie wygląda, bo twórcy ostatnio dopiero te spraye nam dodali w aktualizacji, więc chcieliby na pewno jakąś tam rozdać za darmo, takiego, jakąś fajną, więc myślę, widzowie, że jest szansa. E, dlatego to są takie najbardziej tutaj prawdopodobne, które mi się wydają. Oczywiście to nie jest potwierdzone, że tutaj od razu mówię, <laughs> żeby nie było, że się mnie tutaj wszyscy słuchacie. Jest też szansa, że coś innego będzie, ale myślę, że na pewno coś z tych trzech rzeczy, które wam podałem, się sprawdzi, a może nawet wszystkie. Zobaczymy, trzeba czekać. E, no ja się już nie mogę tego doczekać, naprawdę, widzowie. Czekajcie, umówmy się tak, w sobotę i w niedzielę postaram się dla was odpalić live'ika, widzowie, e, wtedy, kiedy będziemy czekać na te nagrody, żeby je odebrać. I myślę, że to będzie spoko live'ik, więc już tak zapraszam, zapraszam was wcześniej w weekend, bo wcześniej są te nagrody, o dziesiątej chyba w sklepie się je dostaje, tak mi się wydaje, albo o dziewiątej, ale chyba o dziesiątej. Więc y, przed dziesiątą będą, widzowie, codziennie live'iki w weekend, no bo jutro to jeszcze do szkoły idziecie. Y, no, ale staram się też w ogóle, widzowie, was tutaj o wszystkim w miarę szybko informować, więc subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem i naprawdę mega się jaram tymi nagrodami, kurczę. Oczywiście jest też szansa, że będzie coś innego z tego, co nie wymieniłem, na przykład y, jakieś trochę słabsze nagrody typu Brawl Box chociażby, ale rzadko kiedy takiego Brawl Boxa za darmo dostajemy w tej formie. Y, Jest też szansa, mordeczki, na pewno na jakieś punkty mocy do zadymiarzy czy coś w tym stylu, ale myślę, że raczej nie będzie żadnego skina, bo chyba właśnie rok temu i dwa lata temu zawsze były skiny za darmo. Em, teraz kurde nie wydaje mi się, żeby jakiegoś skina nam mieli dać, bo tak to raczej wcześniej by go gdzieś jakoś zapowiedzieli, a tutaj nic takiego nie widzę, no chyba że jakieś nowe informacje dostanę, to wam oczywiście szybko o tym powiem, więc śledźcie koniecznie, mordeczki, mój kanał, żeby być na bieżąco i żeby wiedzieć o wszystkim. E, No i co, widzowie, w tym odcinku to chyba na tyle, nie będę jakoś tego specjalnie przedłużał. Dziękuję bardzo, że tutaj dotrwaliście. Pamiętajcie o łapce w górę i subiku, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, i wbijajcie koniecznie na mój sklepik. Link macie w opisie do mojego sklepu, macie tam fajne koszulki, bluzy i do tego case na telefon, więc warto skorzystać. Myślę, że w miarę dobrych cenach. E, Jeśli mnie lubicie oglądać, to na pewno bardzo fajny prezent. Trzymajcie się do kolejnych odcinków, siemano!